To jest Boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland. Już w najbliższą sobotę, 3 sierpnia w Nowym Jorku kolejny zawodowy pojedynek stoczy najlepszy polski pięściarz wagi ciężkiej Adam Kownacki. Babyface zmierzy się z doświadczonym trzykrotnym pretendentem do tytułu mistrza świata Chrisem Arreolą. Polscy kibice dobrze pamiętają starcie Amerykanina z Tomaszem Adamkiem. Góral zwyciężył wówczas na punkty, mimo że nie był faworytem. Trzeba jednak pamiętać, że tamten pojedynek odbył się w 2010 roku i Arreola jest dziś zupełnie innym pięściarzem. Dwukrotnie przegrał z Bermainem Stivernem, w tym raz przed czasem, zremisował z Fredem Cassim, a w 2016 roku uległ Deontayowi Wilderowi. Arreola najlepsze lata ma już za sobą, ale to wciąż bardzo doświadczony pięściarz i uznana marka. Wygrana z nim na pewno przybliży Kownackiego do wymarzonej walki o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. Polak ostatni pojedynek stoczył w styczniu tego roku. Zdemolował wówczas w drugiej rundzie Geralda Washingtona. Aktualnie Kownacki plasuje się na szóstym miejscu w rankingu federacji WBC, 12. w WBA i czwartym w IBF. W zestawieniu portalu BoxRec.com umieszczono go na pozycji 11. Adam Kownacki bezsprzecznie należy więc do czołówki wagi ciężkiej i w każdej chwili może się spodziewać mistrzowskiej szansy. Oczywiście jeżeli wygra w sobotę z Chrisem Arreolą. W Polsce transmisję z gali w Nowym Jorku przeprowadzi telewizja Polsat Sport. Czekamy i trzymamy kciuki.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.